Pogorszyła, ale ogólnie to nieźle cię słyszałem. W każdym razie nie mogę dać ci 5, tylko 4, jakieś 8. Mikrofon do ciebie.
Okej, Wojtek, Stefan Olga 7, Wanda Karol, tu Stanisław Quebec 6, Jadwiga Franek Jadwiga 4,8, 4,8, ja sobie zapiszę, nie ma sprawy, 4 waty ode mnie, USDX, USDX, skrzynka ATU 100, zasilanie akumulatorowe 12 V i antena NFET, nadaje z działki z Wałbrzycha, działka Wałbrzych. No to są moje pierwsze łączności z tej anteny, to jest antena dosłownie na szybko powieszona na drzewie. No i tutaj sprawdzam, jak to się, czy to w ogóle gdzieś tutaj dolatuje, ale nie jest źle, bo już przed chwilą zrobiłem austriacką stację i tutaj no jesteś drugi tutaj u mnie w kajecie. Fajnie, Wojtek. Proszę na finał do ciebie, mam nadzieję, że mnie odebrałeś. Stanisław Olga 7, Wanda Karol, tu Stanisław Quebec 6, Jadwiga, Franek, Jadwiga na QRP.
Stanisław Quebec 6, Jadwiga Franek Jadwiga, tu Stanisław Olga 7, Wanda Karol.
4,8.
No to jak na takie warunki polowe, to i tak nieźle doleciało, bo między nami to będzie jakieś takie, mi się widzi w granicach, no jakieś koło 850 kilometrów, no to troszkę tego jest. W każdym razie ja ciebie słyszałem, choć widzę, że propagacja się zmienia i gdzieś tak faluje już. Pod koniec był moment, co cię lepiej słyszałem i pod koniec znowu troszkę słabiej cię słyszałem, także na twoje warunki to uważam, że bardzo dobrze, no bo ja to nadaję w bloku i antenę mam postawioną na czwartym piętrze na dachu, to troszkę może lepsze warunki. W każdym razie bardzo mi miło, że chciałeś ze mną porozmawiać i do usłyszenia. 73 i przyjemnego wieczoru.
Stanisław Olga 7, Wanda Karol, Stanisław Quebec 6, Jadwiga, Franek, Jadwiga na QRP. Fajnie, Wojtuś, dziękuję Ci serdecznie, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Dla mnie każda łączność to jest naprawdę happy, happy mam naprawdę na całą buzię, na całą buzię mam happy. No bardzo Ci dziękuję. Super, super, wiesz co, naprawdę nie spodziewałem się, że z tej anteny cokolwiek uda mi się zrobić, a tu widzę, że to jakoś leci, nie jest źle, słyszę tutaj dużo stacji też. Skrzynka mi dostroiła, także jest ok, fajnie. Miłego wieczoru Ci życzę. Wojtuś, dziękuję za QSO i myślę, że do spotkania jeszcze. Stanisław Olga 7, Wanda Karol, tu Stanisław Quebec 6, Jadwiga, Franek Jadwiga na QRP.
Do usłyszenia.
A na częstotliwości Stanisław Quebec 6, Jadwiga, Franek Jadwiga na QRP.